Czytanie z Księgi Wyjścia. Synowie Izraela wyruszyli z Elim. Przybyło zaś całe zgromadzenie synów Izraela na pustynię Sin, położoną między Elim a Synajem, piętnastego dnia drugiego miesiąca od ich wyjścia z ziemi egipskiej. I zaczęło szemrać na pustyni całe zgromadzenie synów Izraela przeciw Mojżeszowi i przeciw Aaronowi. Synowie Izraela mówili im: obyśmy pomarli z ręki Pana w ziemi egipskiej, gdzieśmy zasiadali przed garnkami mięsa, jedli chleb do sytości. Wyprowadziliście nas na tę pustynię, aby głodem umorzyć całą tę rzeszę. Pan powiedział wówczas do Mojżesza: oto ześlę wam chleb z nieba na kształt deszczu i będzie wychodził lud i każdego dnia będzie zbierał według potrzeby dziennej. Chcę ich także doświadczyć, czy pójdą za moimi rozkazami, czy też nie. Lecz w dniu szóstym zrobią zapas tego, co przyniosą, a będzie podwójna ilość tego, co będą zbierać codziennie. Mojżesz rzekł do Aarona: powiedz całemu zgromadzeniu synów Izraela, zbliżcie się do Pana, gdyż słyszał wasze szemrania. W czasie przemowy Aarona do całego zgromadzenia synów Izraela spojrzeli ku pustyni i ukazała się im chwała Pana w obłoku. I przemówił Pan do Mojżesza tymi słowami: słyszałem szemranie synów Izraela. Powiedz im tak: o zmierzchu będziecie jeść mięso, a rano nasycicie się chlebem. Poznacie wtedy, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Rzeczywiście wieczorem przyleciały przepiórki i pokryły obóz, a nazajutrz rano warstwa rosy leżała dookoła obozu. Gdy się warstwa rosy uniosła ku górze, wówczas na pustyni pozostało coś drobnego, ziarnistego, niby szron na ziemi. Na widok tego synowie Izraela pytali się wzajemnie: Manhu, to znaczy, co to jest? Gdyż nie wiedzieli, co to było. Wtedy powiedział do nich Mojżesz: to jest chleb, który daje wam Pan na pokarm. Oto Słowo Boże.
Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył.
Na próbę wystawiali w sercach swoich Boga, żądając strawy dla swego łakomstwa. Mówili przeciw Bogu: czyż Bóg potrafi stół zastawić na pustyni? Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. On z góry wydał rozkaz chmurom i bramę nieba otworzył. Jak deszcz spuścił mannę do jedzenia, podarował im chleb niebieski. Spożywał człowiek chleb aniołów, Bóg zesłał im pokarm do syta. Wzbudził na niebie wiatr od wschodu, mocą swą przywiódł wiatr południowy. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył i zesłał na nich mięso jak chmurę pyłu, ptaki skrzydlate jak morski piasek. Sprawił, że pospadały na ich obóz dookoła ich namiotów. Pokarmem z nieba Pan swój lud obdarzył. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ziarnem jest Słowo Boże, a siewcą jest Chrystus. Każdy, kto go znajdzie, będzie żył na wieki. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł. A cały lud stał na brzegu i mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami.
Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi. I wnet poschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, Twoje słowo to jak ziarno, które potrzebuje odpowiedniej gleby. Tą glebą my jesteśmy. Jaką jesteśmy glebą dla Twojego słowa? Czy przynosi plon? A więc jak wyraża się to w naszym życiu? Jaki owoc przynosi to, że Ciebie słuchamy, to, że tutaj do Ciebie przychodzimy. A tutaj otrzymujemy nie tylko słowa, ale też i chleb żywy. Tak słyszeliśmy, jak naród wybrany, prowadzony przez pustynię, wcześniej wyprowadzony z niewoli egipskiej. Panie Jezu, manna, o której tu mowa, wiemy, że jest zapowiedzią tego, co potem miało się stać i co teraz się dokonuje.
Nasze życie, jak gdyby kroczenie przez pustynię do nowej ziemi, do nieba. I potrzebujemy tego pokarmu z nieba, jakim Ty jesteś. Bez Ciebie nie damy rady. A ludzie kroczą przez życie, dbając o to, co jest potrzebne do życia na ziemi. A to się kiedyś skończy. I co dalej? Czy przejdziemy do nowej ziemi? Panie Jezu, prosimy Cię o taką wiarę w to, że bez Ciebie nie przeżyjemy. Obyśmy ani jednego dnia nie przeżyli bez Twojego chleba, a jeśli nie możemy Ciebie przyjąć, żebyśmy nie przeżyli w stanie grzechu, który jest przeszkodą do tego, by Ciebie przyjąć w Komunii Świętej. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, ale też za innych ludzi, żeby nie grzeszyli, żeby pewnie kroczyli do nowego życia, do nieba. Ciebie prosimy.
Módlmy się o nawrócenie i pokutę dla Kościoła katolickiego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich chrześcijan, aby słuchając Słowa Bożego, wypełniali go i przynosili owoc. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziny odchodzące od Kościoła. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Nawrócenie wszystkich grzeszników, szczególnie w naszym narodzie polskim. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za mojego dziadka o pokój dla niego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię za młodzież, by byli, były tą żyzną glebą i wydawali obfity plon. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się intencję Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, dzieci i młodzież, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ludzi smutnych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o odrodzenie wiary w naszej ojczyźnie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jego męża Henryka. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas,
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, udziel nam ducha modlitwy i uwielbienia, abyśmy zawsze trwali w dziękczynieniu za Twoją obecność. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenia królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą młodzież. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. I prosimy Cię, Panie Boże, o pokój na całym świecie, żebyś nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy, Duchu Święty, za wstawiennictwem świętego Wawrzyńca, przez Chrystusa Pana naszego.
Ja kocham Cię, Panie, wznoszę głos, uwielbiać Cię z całej duszy chcę. Rozraduj się dźwiękiem modlitw mych, pragnę miłą pieśnią być w uszach Twych. Ja kocham Cię, Panie, wznoszę głos, uwielbiać Cię z całej duszy chcę. Rozraduj się dźwiękiem modlitw mych, pragnę miłą pieśnią być w uszach Twych. Ja kocham Cię, Panie, wznoszę głos, uwielbiać Cię z całej duszy chcę. Rozraduj się dźwiękiem modlitw mych, pragnę miłą pieśnią być w uszach Twych.